Hejka, hejka kochani, ja jestem Paula i witam was w kolejnym filmiku z serii Star Stable i słuchajcie, jesteśmy w Moorland. Okazało się, że to zadanko mi się, słuchajcie, już odblokowało tutaj główne, a nie tutaj, tutaj. Czyli ale gdzie Loretta? To jest zadanie jakby główne. I mamy Justin Morland, stajnia Morland, więc słuchajcie, oczywiście zanim zaczniemy, to jeżeli jesteście tu pierwszy raz, to gorąco was zachęcam do zasubskrybowania kanału, aby być na bieżąco ze wszystkimi filmikami i seriami na kanale. I słuchajcie, przechodzimy już. I to oto pięknie w sumie wam nie powiedziałam, to jest to ten magiczny, czyli jest to Efidra, czy jakoś tak. I one są, słuchajcie, aktualnie dostępne. Nie wiem, czy aktualnie, ale one były, słuchajcie, dostępne właśnie niedawno na farmie yy, Jaspera. Starej farmie Jaspera. Tak, dobra, przechodzimy. Przechodzimy tutaj. Dziwne, praktycznie każdy z, z Moorland przyjechał, żeby mnie powitać, oprócz Loretty i Bobcatów. Miałem nadzieję, że się z nią zobaczę. Alex mówiła, że nigdy byście mnie nie uwolniły bez pomocy Loretty. Może zanim zaczniemy szukać Concorda, zatrzymamy się u Bobcatów, żebym mógł jej osobiście podziękować. Ale gdzie Loretta? Okej. No to szukamy Loretty. Ale gdzie Loretta? Paulina, to nie jest zbyt dobra pora na ściganie. Och, jesteś tutaj z nim. Cześć, Tanie, jest Loretta. Chciałem z nią porozmawiać. Wiem, po co przyjechałeś, Justinie Morland, i nie chcę mieć z tym nic wspólnego. E, chyba nie rozumiem. Nie zaprzeczaj, Justinie Morland. Wspaniały Idris widzi wszystko. Ciebie i Lorettę połączyło przeznaczenie. Prez- przeznaczenie? Przeznaczenie? O czym ty? Będziesz z Lorettą, to twoje przeznaczenie. Będziecie wspólnie przewodzić Bobcatom. Jak możesz, Justinie Morland, to ja z Lorettą stworzyłam ten klub jeździecki i pomyśleć, że ci ufałam. Hej, hej, nigdy bym... A poza tym nazywacie się Bobcat Girls, czyli to klub dla dziewczyn. Jeśli chcesz mnie zastąpić, nie możesz... A czemu w ogóle jej tu nie ma? Nie możesz być tak zacofany, Justinie Morland. Każdy może być dziewczyną. Jakieś wielkie nieporozumienie. W każdym razie, jeśli spotkasz Lorettę, to powiedz, żeby wpadła się przywitać. Znaczy, że wpadłem się przywitać. Sam jej to powiedz, jak już razem staniecie na czele Bobcatów. Takie jest twoje przeznaczenie. A? Wzruszasz ramionami. E. Przyszły współprzywódca Bobcatów? Trzeba było nie chodzić do wróżbity, wszystko było idealne, dopóki nie zajrzałyśmy w tę jego kryształową kulę. Powiedz Justinowi, że odchodzę z Bobcatów, nie będę w klubie, któremu on przewodzi. Może czas się odezwać do Lily Bones. Szczerze mówiąc, zawsze wolałam zielony od różowego. Przyszły współprzywódca Bobcatów.
Ja współprzywódczo-, przy-, współprzywódcą Bobcatów? To jest jeszcze bardziej stuknięte niż ta sprawa z tym drzewem. Chociaż nienawidzę, gdy moi przyjaciele się kłócą, to nieporozumienie musi poczekać. Najpierw trzeba znaleźć Concorda. Concorde nie jest daleko, ale nie ma go w stajniach Moorland. Może pojedziemy razem, by sprawdzić większy obszar. Ruszajmy. Czemu mi się wydaje, że to będzie, słuchajcie, w tym, na wzgórzu Nilmera. Że to może mieć coś wspólnego z tym, tym naszym Idrisem. Teraz gdzie? Tu. Kurczę, chyba miałam rację. Albo nie. Chwila. Choć... Albo i miałam rację, bo to jedziemy okrężną drogą po prostu. Tu są konie. Tu jest ta, ta pilnuje. Nie pamiętam, żeby wcześniej było tu tyle koni. Iha. Concorde? Iha. Hej piękna, to ciebie widziałem w snach? Nie, na pewno nie ciebie szukam. Rych. Spokojnie. Nie możesz powstrzymać się od śmiechu, patrząc na Justina. Ła! Z tymi końmi zdecydowanie coś jest nie tak, ale żaden z nich to Concorde. Okej. Okej, czyli słuchajcie, muszę zejść z konia. Dobra. Światło Concorda jest oślepiające. Jesteśmy tak blisko, nie czujesz? Mam złe przeczucia co do tego miejsca. Może ruszaj sama i znajdź Concorda, a ja zostanę tu na straży. Coraz bliżej. Okej. Chwila. Tu.
Ciekawi mnie, czy będzie tu Concorde, czy nie. Ciekawi mnie jeszcze ta kreska, co tutaj jest. Nie wiem, czy wy ją widzicie, czy nie. Aha, tu ogólnie są kreski. Może tak ma być? Czyżby? Coraz bliżej, warunki spełnione. Klatki cyrkowe. Wspaniały Idris już wcześniej kazał mi sprawdzić te klatki, ale były puste. Może powinnam się im bliżej przyjrzeć. Nigdy nie bierz niczego za pewnik. Ta się pojawiła, więc obstawiam tą. Nie, tu nie ma nic. Nieładnie, nieładnie. Mhm. <laughs> Sin. Znowu ty jesteś za wcześnie, nie możesz zepsuć wielkiego przedstawienia pana Idrisa. Cyrk został zamknięty do odwołania. Odejdź. Zakaz wstępu. What? Wow! Jak byłaś, a potem bam! Oddychaj, Justin. Mierzymy się z jakimś czarnoksiężnikiem, ale dla jeźdźców duszy to nie problem. Zgadza się, Paulina? Pokiwaj głową. Widziałam, że ten cyrk to będą same problemy. Yy, wydaje mi się, że pójdziemy po koniusia. I wydaje mi się, że do tego będę potrzebowała mojego początkowego konia bardziej. Przyjechałam tak szybko, jak tylko mogłam. Znalazłaś Concorda? Um. Okej, czyli muszę jednak zejść. Kurczę. Tu. Hmm, czyli twój instynkt zaklinacza dziczy mówi ci, że Concorde jest w jednej z cyrkowych klatek, ale na własne oczy widziałaś, że są puste. Moc księżycowego kręgu pozwala mi przenikać iluzje. Spróbujmy jeszcze raz. Nigdy nie chodzę, chodź tą drogą. Chwila, a ja chcę pomóc. Bez urazy, Justin, ale trochę ci do nas brakuje. Może zostań tutaj i pilnuj koni. Meteor, pilnuj Justina.
Potrafię być bardzo przebiegły, praktycznie niewidoczny. Auć! Hmm, niewidzialna ściana. Pomożesz mi, Paulina? Jeśli razem przyzwiemy moc księżycowego kręgu, to powinniśmy rozwią- rozwia- rozwiać tę iluzję. Nic, jeszcze raz. Dla Concorda, spokojnie. Na Aiden. Ale... Czekaj, Paulina. Okej, słuchajcie, co tu... Co tu zrobić? Y... Nigdy nie chodź tą drogą. Okej. Poczekajcie, coś mi się wydaje, że ja muszę pierwsze co konia zmienić. Nigdy nie doświadczyłam czegoś takiego. Nasza magia nie tylko nie poradziła sobie z iluzją, ale czułam, że zawraca się przeciwko nam. Jakbyśmy nie były prawdziwe. Gdybyśmy nie przestały, mogłybyśmy wyzmazać nasze własne istnienie. Dobra, zaczynam się bać. Czuję tu obecność magii, której nie rozumiem. Potrzebujemy pomocy. Potrzebujemy... Potrzebujemy pomocy. Potrzebujemy wiedźmy. Ła! Wiedźmy też są prawdziwe? Tyle już widziałeś i naprawdę musisz pytać? Szepcze, powinniśmy mu powiedzieć o pani Holstrów? Szepcze. Paulina, ostatnim razem, gdy byłaś w cyrku w związku ze sprawami jeźdźców duszy, pomogłaś Idrisowi, dając mu pięciolistne koniczyny dla wiedźmy Pi. Oczywiście nie mogłaś tego wie... tego... Nie mogłaś tego wiedziałaś, ale Pi ich potrzebowała, aby stworzyć mrocznego konia dla Justina, który jeszcze wtedy wciąż współpracował z przeciwnikiem. Możemy tylko przypuszczać, że wspaniały Idris również pomaga Darkcore. Jeśli ktokolwiek może nam powiedzieć coś więcej o wspaniałym Idrisie, to na pewno Pi. To bardzo zły pomysł. Spokojnie, Justin. Paulina znalazła złote jabłko i przerwała czar znie- zniewalający Pi. Teraz wiedźma nie jest już zła. Pogubiłem się. Ech, Blue Diamond już czeka. Wskakuj, na pa- wskakuj, a Paulina opowie ci wszystko po drodze. Okej. Opsiu. Po drodze. Dobra, czekajcie. Czyli robimy... Eee, musimy jechać do Wiedźmy Pi. To słuchajcie. Pierwsze co? Najlepiej znaleźć szybki transport. I najbliżej wydaje mi się będzie dyniowa farma Jaspera.
Okej, i słuchajcie, udajemy się tam, bo dawno w sumie tam nie byliśmy, dlatego jadę, słuchajcie, razem z wami. Jakby ktoś nie pamiętał, gdzie my mamy w ogóle jechać. Musimy jechać tutaj. Nie nakarmiłam wilków. Mam nadzieję, że nas nie hapsną. Może będą jednak miłe dzisiaj. Ale tak, no to słuchajcie, potrzebujemy Pi, bo ona bardziej zna Idrisa. Okej. On tam gadał? Okej. Wilki gadają. No w sumie nie dziwmy się, ale dobra. Czyli jesteśmy już tu na bagnach. Znaczy tu to jest mroczne wzgórze, a bagna są tutaj. I musimy... O, dobra. Na spokojnie sobie tu wjechać. Okej. A nawet, słuchaj, wygląda na to, że ktoś już tu był. Jak to, co się... Dam ci za nią pięćdziesiąt szylingów. Co? Saga? Czy to ty? To? To tu? To? O co tu, słuchaj... O co tu, słuchajcie, chodzi? To mój koń! To Saga, mój koń! Nie widziałem jej, odkąd ruszyłem na spotkanie z dziadkiem, czyli ona była tutaj cały czas? Paulina, musisz mi pomóc ją odzyskać. Zagubiona Saga. Jeśli pytasz o to przepysz, przepiękne zwierzę, to się spóźniłaś, Paulina. Pi już się zgodziła sprzedać je mnie. Zapłacę ci dwa razy więcej, niż ty zapłaciłeś jej. Nie był, to nie był jej koń, należy do Justina. Powinieneś znaleźć sobie rasę bardziej odporną na zimno. Weźmy to pierwsze. Pierwsze. Nic z tego, nie rozstanę się z nią za mniej niż dziesięć tysięcy jorwickich szylingów. Eee, to same chrząstki. Chrząstki? Niedobrze. Zrywam umowę, wiedźmo, nie dam się oszukać. Okej, missing, znowu coś mi ten.
Proszę, proszę, Paulina i jeździec księżycowego kręgu. Chcecie, żebym przerwała swoją emeryturę? Chcesz poznać prawdę na temat Idrisa i jego cyrku? Może najpierw podzielę się tym, co już wiesz. Jakiego użyć zaklęcia? Paulina szukała naszego przyjaciela, który jest przetrzymywany w cyrku. Tak przynajmniej myślimy. Gdy go złapano wokół cyrku, pojawiło się niewidzialne pole, które nie pozwoliło nam przejść. Znasz się z Idrisem, dlatego też miałyśmy nadzieję, że powiesz nam, kim on tak naprawdę jest. Przyjaciela? Co jest, księżycowa wojowniczko, nie ufasz mi? Nie, ale w porządku, Lindo, ona wie. Meteor to najpilniej strzeżone tajemnice strażników Aiden. Ona wie. Ech, niech będzie. Szukamy konia Starbrida, bardzo ważnego konia, albo źrebaka. Nie wiemy, bo jest niewidzialny. Concorde, szukamy Concorda. Jeśli nie dostaniemy się do cyrku, to możemy go stracić na zawsze. Trzeba było tak od razu, oczywiście, że pomogę. Chcecie poznać prawdę o wspaniałym Idrisie? Mogę wam powiedzieć, jeźdźcy duszy, że Idris nie pracuje dla Darkcore. Może znaleźli sposób, by, aby nim sterować, tak? Jak sterowali tobą, dopóki Paulina cię nie uratowała przy pomocy złotego jabłka. Ha, sterowali mną? Jakże mało wiesz. W takim razie może... Haha, to nie przesłuchanie, trzymajmy się tematu. Wiedźmo Pi, dlaczego nie potrafię przejrzeć iluzji Idrisa, nawet mając moc księżycowego kręgu? Twoja moc pozwala ci dotrzeć prawdę, a tutaj patrzysz na nieprawdę. Nieprawdę, czyli kłamstwo. Kłamstwo to tylko jeden z nieprzyjemnych aspektów nieprawdy. Jednak nieprawda Idrisa jest tak samo prawdziwa jak ty czy ja. Potrzebujecie mikstury rozpoznania nieprawdy. Ho, ho, mam prze przepis w pięć, piątej edycji mojego poradnika wróżbity. Zobaczmy, cień Safrasa jest, słabo sadło Slandermandera jest, apokrufle. Właśnie się skończyły, a to znaczy, że ktoś musi mi je przynieść. Kto na ochotnika? Czyli ja. Miałam przeczucie, że zgłosisz się na ochotnika, Paulina. Ho, ho. Jeśli chcesz wiedzieć naprawdę, musisz najpierw mi przynieść składniki. Ależ świnka. Aprokrufle to rzadki gatunek grzybów rosnących pod określonymi drzewami. Tylko świnie potrafią je wyczuć. Czy któraś z was ma przy sobie może świnię? No popatrz, nie pomyślałam. Nie szkodzi, a świnie nie trudno, trudniej już nawet o żaby. Ja? Nie! Och, ucisz się, Justinie Moran, to tylko chwilowa przemiana. Mnie się podoba. Teraz masz swoją świnkę, Paulina. Połóż ją na ziemi w miejscu, które zaznaczę na twojej mapie, a ona zajmie się resztą.
Okej. No to widzimy się na miejscu. Okej, i słuchajcie, jak widzicie, musimy podjechać tutaj i jak coś, to tak, mamy w ogóle inny dzień. Musiałam niestety uciąć filmik, ale na szczęście idziemy i robimy to zadanko, czyli szukamy grzybków. Mamy świnkę, czyli przemienionego konia Justina i wydaje mi się, no nie wiem, chyba musimy... A nie musimy. Ależ świnka, warunki spełnione, stawiasz świnkę na ziemi. Parska. Pod ziemią. Podążaj za przemienioną sagą, aby znaleźć rzadkie apro, e, aportru... O matko, jak to się czyta? Apotrufle, które rosną pod ziemią. Okej. No to lecimy za sagą. I znaleźliśmy pierwsze trufle. Będę mówić, słuchajcie, trufle. Gdzie ona się zatrzymuje? Klikamy i mamy kolejne. Ciekawe, ile potrzebujemy ich w ogóle. I tu będą pewnie gdzieś kolejne. Okej, pod ziemią warunki spełnione. Wystarczy. Chrum? Nie masz pewności, ale wyczuwasz, jak próbuję ci powiedzieć, że brakuje jej Justina. Nowy rozdział sagi. Wróć do Pi ze świnią i apotruflą. Okej, no to słuchajcie, wracamy do, tam na bagna. I słuchajcie, jesteśmy, gadam już tutaj, więc mam nadzieję, że to się fajnie tutaj pojawi. Nie, jednak musimy tutaj, słuchajcie, wjechać. Więc wjeżdżamy. Tu, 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 tu. Oj. Blokada. Dobra. Proszę trufle. A, najpierw sagę. Wr- wróciłyście? Znalazłyście apokrufle? Chrum, chrum. Saga, przepraszam malutka, przywrócimy cię do normalnego stanu. Na pewno nie wolisz jej w takiej formie, miała już swoje lata. Odmień ją, proszę. Ech, niech będzie.
Chwila, ale czemu ona teraz wygląda... Saga, czy to ty jesteś taka piękna? Hoho, trochę ją podrasowałam. Takie zadośćuczynienie za wcześniejsze niedogodności. Dziewczyny, patrzcie na mojego konia. Ech, niech będzie. No właśnie śliczny jest. O. Udało wam się znaleźć piękną apotruflę. W ogóle nie jest chrupiąca. Wykonałyście ze świnią kawał dobrej roboty. Ze świnką. Kawał dobrej roboty. Ho, ho. Okej, nie mogę teraz ten. No to zejdziemy ładnie. Przepis na miksturę rozpoznawania nieprawdy jest prosty, ale trzeba się go bardzo dokładnie trzymać. Przeczytam ci tą recepturę, a ty musisz robić wszystko jak najszybciej i zgodnie ze wskazówkami. Do ważenia. Gotowa? Start. Magiczny taniec. Dobra. Przynieś mi niebieską miksturę. Oki. Ostrożnie dodaj do kociołka dwie krople. Okej. Teraz potrzebujemy krwi. Dodaj do wywaru żabiej śliny w zielonej butelce. Dobra. Rzuć całą, nie martw się szkłem. A teraz czas na apotrufle. Wrzuć je do kociołka. Teraz co? Tańczymy. Tą część może chwilę potrwać, lepiej wróćcie jutro. Wspaniała robota, Paulina. Mikstura jest już prawie gotowa. Dobra, słuchajcie, czyli mamy tutaj, jak widzicie, czasowe, więc w tym momencie ja zakończę filmik i będziemy widzieć się już na kolejny dzień, w kolejnym filmiku i będziemy, słuchajcie, dalej próbować dostać się do cyrku na wzgórzu Nilmera. Więc tak, ja mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie kciuka w górę, a jeżeli nie, kciuka w dół. A jeżeli jesteście tu pierwszy raz, to zostawcie subskrypcję, aby być na bieżąco ze wszystkimi filmikami i seriami na kanale. Trzymajcie się ciepło i pa!